Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem będzie to test auta używanego i oczywiście Volvo V siedemdziesiąt trzeciej generacji. Zacznę od prowadzenia. Jeżeli chodzi o układ kierowniczy, to w wersji R-Design jest to pewnego rodzaju kompromis pomiędzy komfortem a sportem. Nie jest ten układ jakoś tak szczególnie precyzyjny. Ma w centralnym położeniu taki moment, gdzie nie czuć do końca, co się dzieje z kołami, ale też nie można określić tego układu, że on jest, no może źle powiedziałem, nie tyle nie jest precyzyjny, co po prostu nie jest aż tak precyzyjny, jakby to było powiedzmy w autach bardziej sportowych, no ale nie jest to auto sportowe. R-Design to takie bardziej, powiedzmy, delikatne cechy sportowe, więc ten układ kierowniczy uważam, że jest ok, do tego auta pasuje. W centralnym położeniu troszeczkę nie czuć do końca, co się dzieje z kołami, ale to nie jest duży zakres, więc według mnie układ kierowniczy jest ok. Zawieszenie jest troszeczkę sztywne, ale tutaj znowu, no nie jest to stricte sztywne zawieszenie, tak jak w aucie sportowym, tylko jest to po prostu zawieszenie komfortowe, troszeczkę utwardzone, więc nawet jeżeli preferujecie raczej zawieszenie komfortowe i zakupicie Volvo z tym właśnie pakietem R-Design, to i tak nadal nie będziecie na ten komfort narzekać, bo jest to po prostu samochód o lekkich cechach sportowych, nie jest to stricte samochód sportowy i uważam, że jest to dobry kompromis, bo często właściciele Volvo nie oczekują takiego ostrego sportu, tylko bardziej takie cechy lekko usportowione, powiedzmy, tak to nazwijmy. W opcjach wyposażenia były też amortyzatory z regulowaną twardością. Tu takiej opcji nie ma, więc nie powiem Wam, jak to działa, ale z tego, co czytałem, słyszałem, to podobno nie czuć dużej różnicy. Tam są trzy ustawienia, ale jeżeli macie taki zest-, macie takie amortyzatory w Waszym aucie, możecie się wypowiedzieć, jak Wy to oceniacie. Deska rozdzielcza jest całkiem przyzwoicie spasowana. Drobne trzaski są, ale to nie jest tak, że jedziecie i słychać trzaski, tylko po prostu jeżeli podotykacie niektóre elementy, to te trzaski gdzieś tam się pojawiają. Tradycja Volvo, ale tak de facto jest i tak dużo lepiej niż w poprzednich generacjach, bo w starszych modelach Volvo, jak się dotykało konsoli centralnej czy niektórych elementów, to było, no, były te trzaski bardziej słyszalne. Tutaj uważam, że poziom jest ok. Jakość materiałów jest ogólnie w porządku. Niektórzy użytkownicy narzekają na pękającą skórę, chociaż problem ten już występował w poprzednich generacjach, ale też widziałem S osiemdziesiąt poprzedniej generacji, znaczy pierwszej generacji po liftingu, zresztą test jest na moim kanale, gdzie ta skóra nawet przy czterystu tysiącach była niezniszczona, więc też dużo zależy od tego, jak samochód użytkujecie, tylko że auto akurat było użytkowane głównie w trasie. Rozczarowuje troszeczkę wielkość schowków, spodziewałbym się po Volvo, jako że Volvo kojarzy się bardziej z autem przestronnym, rodzinnym, to te schowki mogłyby być troszeczkę większe.
Ale w poprzednich generacjach też nie było jakoś to super rozwiązane, też wielkość nie była jakoś bardzo duża. Jeżeli chodzi o bagażnik, to trzeba go pochwalić przede wszystkim za płaską podłogę. Po złożeniu tylnej kanapy podłoga jest no idealnie równa. Jest też foremny, nie ma jakichś dziwnych kształtów. Jakbyście się uparli, to lodówka średnich rozmiarów by się tam zmieściła. Niski próg załadunku, ale co ciekawe, bagażnik nie jest największy w klasie, ale jest większy niż na przykład w Audi A sześć C sześć, w Audi A sześć C siedem, no bo Volvo było produkowane dość długo, więc dlatego te dwie generacje tutaj porównuję do tych dwóch generacji. No i w B M C pięć sześćdziesiąt jeden i F jedenaście też ten bagażnik jest mniejszy, ale co ciekawe, akurat w Audi, w przypadku Audi A sześć i pięć bagażnik jest mniejszy, jak fotele nie są złożone. Jak są fotele złożycie, no to wtedy ten bagażnik już w niemieckich autach tych jest większy. A największy bagażnik w klasie ma Mercedes klasy E, W dwieście dwanaście zarówno jak i W dwieście jedenaście. Ważną kwestią jest jeszcze wyposażenie. W autach sprzed modernizacji był ekran nawigacji wysuwany. Według mnie jest to dość słabe rozwiązanie. Ta nawigacja głupieje, jest mało precyzyjna, ten system inforozrywki jest już troszeczkę przestarzały, więc po liftingu wprowadzili nawigację, która już nie wysuwa się, tylko ekran jest stały i tamten system jest dużo lepszy. Po liftingu kolejnym jeszcze macie takie bardziej interaktywne zegary i te systemy już są na tyle dopracowane, że naprawdę są fajnie zrobione, dość przejrzyście i uważam, że, że jeżeli weźmiecie auto po drugim liftingu, to nie ma co narzekać, te systemy są naprawdę fajnie zrobione, są praktyczne, no i intuicyjne. Najciekawsze elementy wyposażenia to też między innymi system City Safety, czyli system, który po prostu skanuje tak jakby za pomocą czujnika laserowego przestrzeń przed autem przy niskich prędkościach w mieście. Jeżeli widzi jakąś przeszkodę, to wyhamowuje. Podobny jest też system Pedestrian Detection. Też warto o nim wspomnieć, wykrywa pieszych. Z tymi systemami, z ich skutecznością różnie bywa, bo to były jakby pierwsze generacje, pierwsza generacja tego systemu, więc można zobaczyć sobie na przykład na YouTubie jest film bodajże czeski, gdzie dziennikarze biegają przed S sześćdziesiątkami i ten system nie reaguje, ale w wielu przypadkach też reaguje. Więc dobrze, że taki system w ogóle stworzyli. Volvo było jednym z pierwszych producentów, który, który taki system opracował. Uważam, że pomysł na, jak najbardziej na plus. Jest też oczywiście system BLIS, czyli system wykrywający auta lub inne obiekty znajdujące się w martwych polach lusterek. Oczywiście adaptacyjne reflektory ksenonowe, ale jak na ten rocznik to już nie jest może jakaś wielka rewelacja. No, w przypadku aut pierwszych lat produkcji spoko, w przypadku aut z końca produkcji no to już konkurencja miała L E D y. Tu były też L E D y, Ale jakby nie było tych jakby full, full L E Dów w reflektorach i tego pod koniec zabrakło. Jest tu też hamulec elektroniczny ręczny, jest też aktywny tempomat, który działa w przypadku aut po drugim liftingu nawet do zatrzymania auta, czyli śledzi auto przed wami, jest w stanie też zatrzymać wasze auto, jeżeli auto przed wami się zatrzyma, ale y, też trzeba uważać, no bo w przypadku na przykład świateł, on tych świateł nie wykrywa, więc jeżeli macie światło czerwone, a nikt przed wami nie jedzie, to aktywny tempomat pozwoli wam niestety przyjechać na tym czerwonym, więc na to trzeba uważać. No i też trzeba pamiętać o tym, że jeżeli auto wam się zatrzyma, musicie wcisnąć przycisk na kierownicy, żeby auto ruszyło. Takie zabezpieczenia prawdopodobnie związane z przepisami w Europie. I jeżeli chodzi o wyposażenie, o test, to by było na tyle. Jeżeli chcecie obejrzeć film na temat usterek oraz chcielibyście wiedzieć, który silnik wybrać, no to musicie wejść w playlistę typowe usterki aut używanych. Tam będziecie mieli film. No a ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie. Ci, co nie subskrybują, zachęcam do subskrybowania. Zachęcam do komentowania na temat tego auta, porównywania do aut niemieckich, bo cenowo akurat Volvo wypada sporo taniej. No, wersji silnikowych jest tutaj troszkę mniej niż u Niemców. No ale ta cena, wiele osób myślę, że po przejechaniu się Volvo, nawet osób, które rozważały niemieckie auta, stwierdzi, że nie widzi dużej różnicy i wybierze Volvo. Znam takie przypadki. No i dzięki Wam za oglądanie. Widzimy się już wkrótce. Cześć!